For my kind, the true question is, what is worth fighting for?
Take a trip to my
Hej, witam was bardzo serdecznie, jestem Akazar, a to jest World of Warcraft. I w dzisiejszym odcinku chciałem wam pokazać daily questy, czyli questy dzienne, resetowane codziennie we frakcji Dominance Offensive, która jest całkiem nowa, bo została dodana jakieś 3 tygodnie temu w patchu 5.1. Może to były nawet 2 tygodnie, dokładnie nie pamiętam, ale została ona dodana w patchu 5.1. I jest kilka rodzajów tych daily. Są daily ofensywne, daily defensywne. I takie daily też trzeciego typu, które nie do końca wiem, jak można to <laughs> nazwać. Aha, czyli już chyba wiem, że będą to daily raczej ofensywne. Ale stąd jeszcze nie brałem. Też zobacz. A nie brałem, dobra. Wiem, o co chodzi. Wiem, o co chodzi. Ogólnie motyw jest taki, że na mapce tutaj mamy nasz Domination Point, który powinien być kontrolowany przez Hordę. Teraz jeden punkcik tutaj jest kontrolowany przez Alliance, ale to dlatego, że po prostu tutaj możemy też kontrolować ich bazy, możemy kontrolować nasze bazy i wtedy ten, który ma pod kontrolą punkty, gdzie aktualnie ma robić daily, no ma o wiele lepszą sytuację, ponieważ jest tam więcej NPC z danej frakcji. Okej, czyli zacznijmy sobie robić te daily. Tutaj mamy najbliżej, żeby mięso z tych krabów pozbierać. Znaczy to akurat nie to mięso, ale addon mi pokazuje, że może być to mięso drogie na auction house'ie. Więc jeżeli tak naprawdę jest, to sobie pozbieramy. To widzimy, nasz jakiś hordziak też tutaj coś próbuje zrobić. Drop rate akurat na takich daily nie jest zbyt zadowalający, ale jeżeli się przysiądzie, to tak można w 20 minut nawet zrobić do pół godziny. Ja postaram się nagrać wszystkie te daily. Wiem, że może nie będzie to jakoś zbyt ciekawe, ale w sumie może ktoś będzie chciał sobie zobaczyć, jak to wszystko wygląda.
Ja akurat robię te daily od wyjścia patcha 5.1 dzień w dzień i muszę wam powiedzieć, że mam już reputację taką, jak tutaj widzicie. 3980 na poziomie Honored. Honored. Czyli już dość duża. Chociaż bardziej by mnie zadowalałoby mnie Revered. Chociaż jeszcze pewnie nikt nie ma, bo jeszcze to jest tak naprawdę niemożliwe. Okej. Robimy na razie tutaj w PvE-secie, ponieważ nie ma tutaj alajów zbyt dużo. What the hell? Epax. Epax. O, 10K golda, Plox. Ha, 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 ha. Patrzcie na gildyjnym zaraz. The fuck. O, ale span <laughs> swag. Okej. Ale fajne, fajne te rękawiczki. Całkiem, całkiem. Będzie 10 golda. Z czego się bardzo cieszę. Ale dobra, nie o to chodzi. Mam tutaj pozabijać tych nubków, co się tutaj nam tutaj wkradli, żeby nasze rury tutaj rozjebać. W ogóle przy zabijaniu tych wszystkich mobów, z tych wszystkich alajów, NPC-ów, którzy tutaj chodzą, mamy reputację Black Prince'a zwiększaną. Reputacja z Black Prince'a jest bardzo potrzebna, gdyż jeżeli jej nie będziemy mieli, to nie będziemy mogli zrobić quest chaina na legendarną broń, co na pewno graczom PvE, jak i PvP się bardzo przyda. Ponieważ broń na przykład u Huntera daje ogromnego bursta, bo wiecie, zależy wszystkie jego skille praktycznie, które tak jak Arcane Shot, które mają animację, że strzała zostaje wystrzeliwana, zależą od weapon damage. A jeżeli legendarna broń będzie miała duży weapon damage, co nie ulega wątpliwości, to nasz DPS zwiększy się na pewno znacząco. Sobota jest. Dobra, pójdźmy na początku tego Chief Engineer zrobić. Gdzie on tutaj może być?
Nie pokazuje nam nic. Chyba gdzieś tutaj powinien stać, także poczekamy sobie, aż on się zrespi. Albo w tym czasie poszukamy jakiegoś sabotażysty, który tutaj też potrzebujemy. Okej. Załóżę sobie super mega zajebiste okulary, które nam w tym pomogą. O, kogoś tu widziałem. Dobra, jest. Na minimapie nawet mi ich pokazuje, także jest dobrze. O, PvPZ trzeba założyć. Założyłem PvPZ czy nie? Czekajcie. Założyłem. To jest szaman ubrany w PvE czy PV, nie wiem nawet. Dobra, nie będę go atakował. Jak on mnie zaatakuje, to ja zaatakuję jego. A na razie mi się nie chce w to bawić. O, jeszcze priest, no to na pewno nie będę go atakował. Dobra, zobaczmy. Sabotażysta jakiś może coś. O, są tutaj sabotażyści, dużo ich nawet. Tylko są chronieni. Kurwa. Są chronieni przez innych. Okej, trzeba tak zbugowałem, że mnie tamten robot nie goni. No kurwa. Ej, ale wróć tak, żeby cię nie gonił tamten cep. No ja pierdolę. Dobra, feign death. Kurwa. Nie wyszło. Ej, lol. <laughs> Dobra, zabiję to gówno. Już mnie denerwuje pomału. Ale nie jestem w PvE-secie, to mały DPS mam. Lol, ja mam na to gówno zmniejszony damage, czy co? Ej, the fuck. Dobra, i tak mnie tu nikt nie atakuje PvE, ja to chcę szybciej zrobić. Okej. Może już się zrespił tamten typek, którego mam ujebać. O, zrespił się. To jest ten. Chief Engineer. Cogwrench. Mam już makro na burst odnowione.
Okej. Ubiliśmy go. I teraz możemy sobie polecić jeszcze szukać paru sabotażystów.
Time is money, friend.
Okej, mamy jeszcze tutaj odblokowaną drugą partię daily. To sobie od razu weźmiemy.
What's up? Have a good.
Że chyba mi się wydaje, że to będzie z naprawianiem tych. Okej. Czyli musimy sobie po prostu latać i naprawiać te tutaj zawory popsute, ale nie widzę tutaj żadnego popsutego zaworu. O, jest. To jest, z którego po prostu widzimy, że przecieka. No i tam musimy podlecieć i go naprawić. Okej, tam jest sabotażysta. Tam też od razu sobie do niego strzelimy, żeby go zebrać. Jeszcze jakiś krab się nam nawinął. Też go tutaj sobie unicestwimy. Nie chcemy żadnych krabów, żeby nam przerywały nasze daily. Okej. O, to jakiś zielony item. Sabotażysta może tutaj jakiś? Tak. Miałem rację, tutaj jest sabotażysta. Ciśnijmy go ostro. Okej, pociśnięty. 6 na 10. O, będziemy już mieli trzeci Mood of Harmony i Secret of Stone. No sobie to zrobię, pozwólcie mi. I ja to zajebałem. Tu. Kurwa. Ale dobra, Solid River Heart. No dobra. <laughs> Także chujowo wyszło, jakieś chujowe gemy.
Dajcie mi tutaj sabotażystów, bo ja ich potrzebuję. Bardzo ich potrzebuję. Tylko gdzie jest ten sabotażysta, który mi tutaj pokazuje? Naprawdę nie widzę. Dziwne. O, jest. To jest jeszcze gdzieś. Czy kurwa, to nie ten. Ech. Jakoś z rana ci ludzie tutaj niby mało robią, a nie ma sabotażystów, nie ma zaworów, chujowo. Okej, jest tutaj ktoś. Gnomy mnie rozpierdalają, takie małe gówno. Okej, jeszcze ile sabotażystów? Jeszcze jeden. Musimy go gdzieś znaleźć. No tutaj by się przydało jakiegoś zabić, tylko tak, żeby tamten kutas nie zaczął gonić. Dobra, udało się. O, wyłączyły mi się moje super mega szpanerskie okulary. Dobra, a sobie polecimy tutaj. Chyba tam miałem oddać. Dobra, tam miałem oddać, ale możemy sobie zrobić jeszcze daily, które tutaj mamy. Mamy beczki z paliwem tutaj pozbierać. A więc sobie pozbieramy. Oj, nie zauważyłem, że tutaj też można te zawory naprawiać. Ale się z tego bardzo cieszę. O, będziemy mieli automatycznie trochę zaworów ponaprawianych. Ja tu widzę, że 3. Tak, 3.
Tam już ludzie naprawili ten zawór. Może tam jeszcze jakieś? Nie. Tam nie, tylko tutaj mamy. Może z drugiej strony. Tak, tam z drugiej strony jest zawór do naprawienia. Okej. I mamy już 5 zaworów tym sposobem. Czy tutaj coś jeszcze? Tak, tutaj było, ale akurat nie możemy go już teraz naprawić, bo ktoś inny to zrobił. I potrzebujemy tylko tych beczek. Mamy 3 beczki, 4, 5, szósta beczka. To będzie siódma. A, znowu to gówno. Ech. Zawory może jakieś coś się popsuły, nie? Tam wszystko jest pięknie. Chujowo. Nic się nie popsuło. Okej. A więc polećmy sobie jeszcze szukać tych zaworów, bo tylko tego nam brakuje w sumie. Jeszcze chyba trzech. Tak, trzech. Tu naprawiony, tu naprawiony, nic nie przecieka. O. Tutaj coś się popsuło. Tutaj wszystko działa jak należy. Zobaczmy, ten zawór. Tak, ten zawór można naprawić. To będzie jeszcze jeden nam potrzebny. Nie, dwa. To ja tam tego nie naprawiłem? A ja, dobra, ja mam 8. Okej. Aha. Dobra, dobra. Czekaj. Czekajcie, czekajcie. Tutaj mamy. Dobra. Czyli teraz możemy sobie poddawać te daily i to już będzie chyba koniec. Trafmy w tego gościa.
Well, spit it out.
Okej, dostaliśmy coś. Lecimy jeszcze tam. Ogólnie na każdym etapie reputacji, tak przy początku honor, na końcu friendly, przy początku honor i w połowie honor, ja przynajmniej tak miałem, są przerywniki takie fabularne, gdzie na przykład mamy rannego Vol'jina, co wynika ze scenario, które też chyba nagram. Mamy rannego Vol'jina, musimy dla niego zdobyć leki, bądź eskortujemy Thralla na wyspę, gdzie Garrosh atakuje na Echo Isles, gdzie Garrosh zaczął atakować trolle, bo się dowiedział o spisku, ale to już wszystko, nie będę wam tego spoilował, nie? No właśnie. No i to by było na tyle, to były daily defensywne w Dominance Offensive. Jeżeli byście chcieli daily ofensywne, żebym też nagrał, to możecie śmiało pisać, dla mnie to nie jest problem. A jeżeli ktoś chce zobaczyć, jak to wygląda, a sam nie może, no to ja to mogę zrobić. Także ja się z wami żegnam, do usłyszenia w kolejnych odcinkach, cześć.